Idę sobie ulicą, a tam laska jakaś drze się normalnie jak jakiś down.
Widziałeś tego kolesia? Wygląda, jakby był niedorozwinięty.
No gdzie mi tu z tym downem?
Co za debil! Down skończony.
Wow, to trzeba mieć downa, żeby coś takiego wymyślić.
Wysiadam z samochodu, czekam, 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 jak down jakiś, no.
E, twój stary to down.
Słyszałeś? Karol założył zespół.
Chyba downa.
Posłuchajcie tego. Co mówi facet napadający na dzieci z Downem?
Everybody down! Dzielnica dla osób z dodatkowym chromosomem? Down, down!
Czemu downy nie jeżdżą taksówkami?
Bo cały zespół się nie zmieści! Ale z ciebie down, słyszysz? Ale z ciebie down.
Nie jestem downem. Mam zespół Downa.
Nie rań. Nim otworzysz usta,pomyśl.